Pióra na wietrze. Nie minęło wiele dni, a Marek tak zżył się z fortem na pograniczu, że miał wrażenie, jakby mieszkał w nim od zawsze. Rzymskie forty wszędzie wyglądały tak samo i życie toczyło się w nich podobnym trybem, więc kto znał jeden, znał każdy z nich. Niezależnie od tego, czy był to kamienny obóz gwardii pretoriańskiej, czy fort z wypalanej gliny nad Górnym Nilem, czy ten w Isce Dumnoniorum, gdzie obwałowania wykonano ze zbitej darni, gdzie oficerowie mieszkali w małym kwadratowym zlepku budynków z plecionki krytej gliną, stojącej wokół dziedzińca z podcieniami. Niebawem jednak Marek zapoznał się ze szczegółami odróżniającymi jeden fort od drugiego i to właśnie dzięki tym różnicom, bardziej niż podobieństwom, czuł się tam jak u siebie w domu. Jakiś artysta z załogi, która dawno opuściła ten fort, na ścianie w łaźni wydrapał sztyletem pięknego skaczącego żbika, a ktoś mniej utalentowany niechlujnie nabazgrał postać nielubianego centuriona. A że był to centurion, wskazywała laska opleciona winoroślą i wyryty pod spodem znak centuriona. U podstrzeszy kaplicy, w której przechowywano sztandar, uwiły sobie gniazdo jaskółki, a za jednym z magazynów unosił się dziwny zapach nieznanego pochodzenia. W kącie dziedzińca przed kwaterami oficerów dawny dowódca fortu, zapewne z tęsknoty za ciepłem i kolorami południa, w dużym kamiennym dzbanie na wino posadził krzew różany. Wśród ciemnych listków pokazywały się właśnie pierwsze czerwone pączki. Ów krzew dawał Markowi poczucie ciągłości dziejów, stanowił ogniwo łączące go z tymi, którzy przed nim byli na tym pograniczu, a zarazem z tymi, którzy mieli przyjść potem. Roślina musiała już długo rosnąć w dzbanie, bo korzenie z trudem się w nim mieściły. Pomyślał, że dobrze byłoby jesienią przesadzić ją na porządną rabatę. Nie od razu ujął w karby swoich oficerów. Medyk, który podobnie jak kwatermistrz zatrudniony był w forcie na stałe, należał do poczciwych ludzi i nie czuł się źle w tym odległym zakątku, byle mu nie brakowało miejscowych ognistych trunków. Markowi grał na nerwach właśnie kwatermistrz. Mały, rumiany pieniacz, który miał o sobie niezwykle wysokie mniemanie, mimo że ominęły go promocje. Lutoriusz, dowódca szwadronu dackiej jazdy, całą swoją życzliwość rezerwował dla koni, a wobec ludzi, nawet własnych podkomendnych, był chłodny czy wręcz niemiły. Natomiast pięciu niższych rangą centurionów tak bardzo dystansowało go pod względem wieku i doświadczenia, że zrazu nie wiedział, jak się do nich zwracać. Kto niespełna rok służył w Orłach, temu niełatwo było napominać centuriona Paulusa, który za bardzo lubił obijać grzbiety żołnierzy swoją laską, albo tłumaczyć centurionowi Galbie, że dopóki on jest dowódcą, niezależnie od zwyczajów panujących w innych kohortach, centurionom z czwartej galijskiej nie wolno zwalniać ludzi z powierzonych im obowiązków w zamian za łapówkę.
Jakoś mu się jednak udało i chociaż Paulus i Galba wcześniej psioczyli, a nawet między sobą nazwali go smarkaczem, zaczęli coraz lepiej dogadywać się z dowódcą kohorty. Ze swoim zastępcą miał dobry układ od samego początku. Z czasem nawet połączyła ich serdeczna przyjaźń. Centurion Drusillus, jak większość jemu podobnych, dochrapał się swojego stopnia dzięki długiej służbie w legionach. Był weteranem wielu kampanii wojennych. Dzielił się z nim mądrością życiową i wspierał go radami w trudnych sprawach, co przydawało mu się szczególnie tego lata. Dzień rozpoczynał się od grania trąbki równy, równo z pianiem kogutów, a kończył nocnym obchodem wałów. W międzyczasie odbywał się cały szereg żmudnych zajęć, inspekcje i warty, wyjścia i przyjścia patroli, stajnie, musztra. Marek musiał też pełnić funkcję rozjemcy, rozsądzać sporne kwestie, gdy przykładowo jeden z żołnierzy twierdził, że sprzedano mu w wiosce nieużytecznego psa, albo gdy w wiosce się skarżono, że ktoś z fortu kradnie drób, albo znowu gdy Dakowie posprzeczali się z Galami o jakiegoś tajemniczego bożka, którego imienia nawet nie znał. Zmagał się z nawałem pracy, szczególnie w ciągu pierwszych dni, i był wdzięczny za pomoc centurionowi Drusilusowi. Na szczęście miał do tego wrodzony dryg, podobnie jak do gospodarowania na farmie, i lubił swoje obowiązki. Zresztą życie w forcie nie kończyło się na charówce. Co pewien czas wyruszał na łowy, zawsze udane, zgodnie z zapewnieniami Hilariona. Na leśnych ścieżkach najczęściej służył mu za przewodnika i towarzysza niewiele starszy od niego Bryt, myśliwy i handlarz koni, niejaki Kradok. Pewnego ranka późnym latem Marek opuścił fort obładowany myśliwskimi włóczniami, żeby zgodnie ze zwyczajem zabrać po drodze Kradoka. Było bardzo wcześnie, jeszcze przed wschodem słońca, i między pagórkami ścielił się ocean mgły. W taki poranek woń zwierzyny snuła się nisko nad ziemią, a on węszył w wilgotnym, chłodnym powietrzu niczym pies gończy. Pomimo doskonałych warunków do polowania, tropienie zwierzyny nie sprawiało mu przyjemności tej co zawsze. Dręczył go niepokój. Nie był to jakiś wyraźny niepokój, a jednak nie pozwalał cieszyć się w pełni łowami. Rozmyślał nad pogłoskami, które od dwóch dni krążyły w forcie. Podobno w okolicy zauważono wędrownego druida. Rzecz jasna, nikt nie widział go na własne oczy. Była to w zasadzie niesprawdzona plotka. Niemniej pamiętając o przestrodze Hilariona, próbował dowiedzieć się czegoś konkretnego, oczywiście bez powodzenia. Lecz nawet jeśli istotnie coś wisiało w powietrzu, jego wysiłki były z góry skazane na porażkę. Nie mógł niczego wycisnąć z tych nielicznych tubylców, którym żył, Rzym przyznał urzędowe stanowiska, albowiem lojalni poddani cesarstwa niczego nie wiedzieli, zaś wierni synowie tubylczych plemion niczego by nie wyjawili. Zapewne ta historia nie miała w sobie ani krztyny prawdy, była zwykłą bujdą, jaką czasem ludzie podchwycą nie wiadomo gdzie i powtarzają innym. W każdym razie postanowił mieć oczy i uszy szeroko otwarte, zwłaszcza że i tym razem już trzeci rok z rzędu zapowiadały się marne żniwa. Co zresztą można było wyczytać z twarzy mężczyzn i kobiet, jak też z małych poletek, na których rosło liche zboże z wysuszonymi kłosami. A nieurodzaj zawsze wróżył społeczne niepokoje.
Kiedy tak lawirował między ściśniętymi chatkami, ponownie uderzyło go to, jak mocno tubylcy opierają się rzymskim wpływom. Na terenie forum i bazyliki urządzili sobie targowisko. Ten i ów odłożył w kąt myśliwską włócznię, żeby stać się rzymskim urzędnikiem. Czasami nawet ktoś nosił rzymską tunikę. Wszędzie były winiarnie, rzemieślnicy pracowali na potrzeby garnizonu i wszyscy sprzedawali żołnierzom psy, skóry, warzywa, koguty do walki. Dzieciaki włóczyły się za wojskami z oddziałów posiłkowych w nadziei na denara. Jednakże tutaj, w Isce Dumnoniorum, Rzym był zrazem przeszczepionym na dziki pęd i zraz się jeszcze nie przyjął. Dotarł do skupiska chałup, które należały do Kradoka. Odwrócił się przy drzwiach izby mieszkalnej i zagwizdał fragment melodii ostatnio popularnej w legionach. Zwykle tym właśnie sygnałem oznajmiał swoje przybycie. Skórzana płachta w drzwiach została natychmiast odsunięta, lecz zamiast myśliwego ukazała się dziewczyna ze spokojnym, mocno opalonym dzieckiem na rękach. Była wysoka, jak większość rodowitych cór Brytanii i poruszała się z dostojeństwem królowej. Marka zaintrygowała jednak jej mina. Miała dziwny, nieprzenikniony wyraz twarzy, jakby przesłoniła welonem oczy, że przypadkiem nie dojrzał, co się kryje w jej głębi. Mój mąż jest za domem przy zaprzęgu. Jeśli rozejrzysz się, komendancie, na pewno go znajdziesz. Odsunęła się i zaraz zniknęła za skórzaną płachtą. Marek obszedł chatę. Kierując się głosem myśliwego i cichym rżeniem koni, przeszedł między sągiem drewna a uwiązanym kogutem, którego kolorowe pióra lśniły metalicznym połyskiem w otoczeniu marnej, ubar- marniej ubarwionych kur. Doszedł do stajni i zajrzał do środka. Kradok odwrócił się do wejścia i grzecznie przywitał. Marek odpowiedział z tą samą kurtuazją. Posługiwał się już płynnie językiem celtyckim, choć z koszmarnym akcentem, lecz wbijał wzrok w cień za mężczyzną. Nie wiedziałem, że napotkam w tych stronach królewskie czterokonne zaprzęgi. Nie odrzucamy wszystkiego, co przychodzi z Rzymu. Nie widziałeś jeszcze mojego zaprzęgu? Marek pokręcił głową. Nie wiedziałem nawet, że jesteś woźnicą rydwanu, ale właściwie mogłem się tego domyślić. Wszyscy Brytowie są woźnicami rydwanów. Mylisz się, komendancie, odpowiedział Kradok, głaszcząc błyszczący kark jednego ze zwierząt. Wszyscy Brytowie umieją kierować rydwanem, ale nie każdy robi to z wprawą. Coś mi się widzi, że ty tak. W moim plemieniu uchodzę za jednego z najlepszych woźniców, odrzekł z cichą dumą. Marek minął próg. Mogę obejrzeć zaprzęg? Zapytał. Tubylec bez słowa usunął się na bok. Cztery konie chodziły luzem po stajni. Zbliżyły się do niego niemalże jak psy, żeby obwąchać mu piersi i wyciągnięte ręce. Cztery czarne zaprzęgowe kuce, znakomicie dobrane. Przypomniał sobie zaprzęg z Arabami, który, którym powoził w Rzymie.
Te konie były mniejsze, na oko najwyżej czternaście piędzi w kłębie. Miały grubszą sierść i, biorąc poprawkę na wzrost, bardziej krzepką budowę ciała, lecz wydawały mu się na swój sposób niezrównane. Łby odwracały w jego stronę szlachetne, inteligentne, uszy sterczały delikatne niczym płatki kwiatu. Drżące chrapy były obrysowane wyraźną czerwienią, piersi zad głęboko wcięte i potężne. Przyglądał się to jednemu, to drugiemu, przechodził koło nich, głaskał je, przesuwał wprawną dłonią po sprężystych ciałach od dumnego czoła do bujnego ogona. Przed Markiem, zanim opuścił Rzym, otwierała się kariera woźnicy rydwanu, na jakiego nawet Kradok mógłby patrzeć z uznaniem. I oto obudziło się w nim pragnienie, ale nie przejęcia zaprzęgu. Nie należał do tych, co to muszą najpierw powiedzieć moje, nim cokolwiek ich ucieszy, lecz wyprowadzenia kuców na plac i wyprzęgnięcia ich do rydwanu. Chciał poczuć pod nogami drżenie podłogi wozu bojowego, szarpnięcie rozłożonych lejców ożywających w jego rękach oraz te piękne, ogniste istoty w postronkach połączone z nim jedną wolą. Odwrócił się z delikatnym końskim pyskiem na ramieniu i powiedział: Pozwolisz mnie wypróbować? Nie są na sprzedaż. Nawet gdyby były, nie miałbym tyle pieniędzy. Pytałem tylko o to, czy mógłbym je wypróbować. Potrafisz kierować rydwanem, komendancie? Na igrzyskach w czasie zeszłorocznych Saturnaliów Marek pożyczonym zaprzęgiem ścigał się z oficerem, który uchodził za najlepszego woźnicę w Legionie i wygrał. Nie mam sobie równych w Legionie, oświadczył. Kradok nie zadowolił się jednak taką odpowiedzią. Wątpię, czy poradzisz sobie z moimi czarnymi klejnotami. Chcesz się założyć? Oczy Marka stały się nagle chłodne i roziskrzone, usta ułożyły się w uśmiechu. Założyć? Oto, że na wyznaczonym przez ciebie terenie pokieruję zaprzęgiem zgodnie z twoimi wymaganiami. Marek odpiął broszę zdobiącą ramię płaszcza i pokazał mu ją z bliska. W cieniu niewyraźnie połyskiwał czerwony karneol. Jeśli przegram, daję ci tę fibulę. Przegrasz ty, dajesz mi, powiedzmy, jedną ze swoich włóczni myśliwskich. Jeżeli ci to nie odpowiada, możesz sam określić stawkę. Kradok nawet nie spojrzał na fibulę. Patrzył na Marka zupełnie jakby młody Rzymianin był rumakiem, którego przymioty należy wnikliwie zbadać. On zaś, poddany tej beznamiętnej wycenie, poczuł rumieńce na policzkach. Myśliwie dostrzegł ów krwisty kolor, zadziornie uniesione czoło i krzywy półuśmieszek. I nagle, jakby zadowolony z wyniku swoich oględzin, powiedział: Dobrze, przyjmuję zakład. Zatem kiedy rozstrzygniemy tę sprawę? Spytał Marek, przypinając broszę z powrotem na ramieniu płaszcza. Jutro ruszam z końmi do Durinum, ale do ośmiu dni wrócę. Wówczas spróbujesz swoich sił. A teraz chodźmy, pora na nas. Niech i tak będzie, rzekł Marek. Raz jeszcze poklepał błyszczący kark zwierzęcia, odwrócił się i wyszedł ze stajni za Kradokiem. Gwizdnięciem przywołali do nogi czekające psy, wzięli pęk włóczni opartych o ścianę izby mieszkalnej i po chwili zniknęli w leśnej głuszy.
Kradok powrócił później, niż się spodziewano. Plony mizerne, zatem mieszkańcy Iski Dumnoniorum musieli się liczyć z głodem zimą, były już zebrane z pól, gdy odbywała się próba. Marek właśnie rozmyślał o zwiezieniu dodatkowych wozów zboża, kiedy myśliwy zjawił się w wyznaczonym miejscu, czyli na płaskiej, rozległej połaci ziemi w zakolu rzeki. Kradok od razu dojrzał czekającego Rzymianina. Uniósł rękę w geście powitania. Wychynąwszy z lasu, wskoczył na rydwan, obrócił zaprzęg i grzmiącym galopem popędził na przełaj przez łan rozkołysanych paproci. Promienie słońca krzesały kryształki światła na brązowych ornamentach napierśników i naczółków. Długie włosy woźnicy rozwiały się jak grzywy kuców. Marek, choć czuł w żołądku nieprzyjemny uścisk, nie ruszył się z miejsca, mimo że gwałtownie zatrzymane konie prawie stanęły nad nim dęba. Woźnica wybiegł po dyszlu i znieruchomiał na tle nieba. Ładna sztuczka, Marek uśmiechnął się szeroko. Słyszałem już o niej, ale po raz pierwszy widzę coś takiego. Ów drugi zaśmiał się i wrócił do rydwanu. Gdy obracał zaprzęg, Marek odsunął się na bok i wskoczył na platformę. Zarówno lejce, jak i złożony bat przeszły w jego ręce, a Kradok cofnął się na miejsce zajmowane zwykle przez włócznika i wsparł się o wiklinową poręcz. Na początek podjedź po ten spróchniały jesion, widzisz? Wszystko w swoim czasie, odrzekł Marek. Muszę się najpierw przyszykować. Kuce były zaprzężone na rzymską modłę. Dwa ustawione wewnątrz szły przy dyszlu, pozostałe dwa uwiązane były postronkami do osi. Przynajmniej tyle dobrze, choć jeszcze pozostała sprawa samego rydwanu. Dotąd miał sposobność kierować jedynie rzymskim rydwanem wyścigowym, muszlowatą łupiną z miejscem dla jednej osoby. Ten zaś pojazd był dwa razy większy, aczkolwiek dosyć lekki. Natomiast otwarty przód sprawiał, że człowiek czuł się zawieszony nad zaprzęgiem, co było dla Marka nowością. Żeby wycisnąć wszystko z rydwanu i koni, musiał postępować rozważnie. Uniósł wyżej lejce, starannie rozdzielone, jak nakazywał zwyczaj w Koloseum, szeroko rozstawione nogi, wparł wplecioną podłogę platformy i dał znak niespokojnym kucom, żeby ruszyły z miejsca. Zrazu jechał powolutku, sądując ich usposobienie, potem ostrożnie przeszedł z truchtu w krótki galop i skierował się na szary cel w postaci usuniętego jesionu. Tuż przed nim skręcił, posłuszny wskazówkom Kradoka. Poprowadził konie falistym torem wzdłuż krętej linii oszczepów, które myśliwi wcześniej powtykał w ziemię, podobnie na polu marsowym. Prowadził białe araby między ćwiczebnymi słupkami. Ponaglił kuce do większego wysiłku, przy czym ani razu nie zhańbił się zawadzeniem kołem o przeszkodę. Zwierzęta zaliczyły wszystkie sztuczki sprawdziany, które wymagał ich pan, aż przyszedł czas na ostateczną próbę szybkości. Już po chwili gnali wyciągniętym galopem wzdłuż milowej krzywizny lasu.
W odczuciu Marka ten moment zawsze był jak narodziny do innego życia. Zapewne tak mogła czuć się strzała wypuszczona z łuku. Dawniej jakby żył w skwarze i duchocie, teraz chłodny wiatr rzeźwił go niby woda, przyciskał do ciała cienką szkarłatną tunikę, gwizdał w uszach wśród miękkiego tententu rozpędzonych końskich kopyt. Przykurczony wczuwał się w kołysanie drżenie podłogi pod rozstawionymi szeroko nogami, w wartkie poruszenia lejców, które przekazywały jego wolę mknącym kucom i w drugą stronę ich odpowiedzi, dzięki czemu stanowili niejako jeden organizm. Poganiając zwierzęta, wołał do nich w celtyckim języku. Dalej waleczne serca, dalej piękni i dzielni. Wasze klacze będą z was dumne, dzieci plemienia będą was wychwalać przed wnukami. Nuże, bracia, nuże! Po raz pierwszy rozpostarł bicz, wprawiony w ruch, migotał jak czarna błyskawica nad uszami zwierząt, lecz nie musnął ich ani razu. Brzeg lasu przemykał obok niego, spod fruwających kopyt i wirujących kół strzelały paprocie. Razem ze swoim zaprzęgiem przeistaczał się w kometę spadającą jasnym traktem z nieba, w sokoła pikującego na tle tarczy słońca. Na komendę Kradoka ze wszystkich sił szarpnął lejcami, aż konie pędzące galopem stanęły dęba i przysiadły na zadach. Towarzyszący mu dotąd wicher ucichł i znów go zalał duszny żar. Świat znieruchomiał, choć skrząca się w słońcu okolica wydała się tętnić przed jego oczami. Zanim koła przestały się obracać, Kradok zeskoczył z rydwanu i podszedł do kuców. Te klapnęły na kopyta i stały dość spokojnie, tylko ciężko jeszcze dyszały ze zmęczenia. I jak? Zapytał Marek, ścierając pot z czoła wierzchem dłoni. Kradok przyglądał mu się z kamienną twarzą. Komendant zaczyna być woźnicą rydwanu, stwierdził. Marek odłożył lejce i bicz zszedł na ziemię i stanął koło niego. Nie kierowałem jeszcze zaprzęgiem, który mógłby się równać z tym. Przełożył rękę przez wygiętą włókońską szyję. Wygrałem włócznie. Chodź, wybierzesz sobie jedną, nim wrócisz do fortu. Kradok przyniósł w zanadrzu tuniki słodkie okruszyny i teraz podsunął je na wyciągniętej dłoni pod miękkie, natarczywe wargi kuców. Moje serce ceni jak klejnoty. Wywodzą się z królewskich stajen ludu Icenów i mało kto potrafi kierować nimi lepiej niż ty, komendancie. W jego głosie dało się odczuć nutę żalu, trudną do wytłumaczenia, o czym Marek przypomniał sobie w przyszłości. Ruszyli stępa do domu, pomału aż przyszedł letni wieczór. Nie zaszkodzi, jak chwilę postoją, skoro już odsapnęły. Orzekł Kradok, gdy przebił się między ściśniętymi chałupami miasta i zatrzymał pojazd przed swoim domostwem. Przełożył lejce nad końskimi głowami, odwrócił się do ciemnego wejścia do chaty. Guinhumara! Zawołał. Przynieś no moje włócznie. Skórzana płachta została odsunięta i do wnętrza wpadło trochę świeżego powietrza. Na środku izby palił się czerwony ogień. Marek patrzył, jak wysoka kobieta podnosi się bez słowa, obracała właśnie w gorącym popiele z myślą o wieczornej strawie dla męża pszeniczne podpłomyki i wsiąkał w mrok bocznej izdebki.
Przed chatę wyszło kilka psów, które dotąd leżały na rozłożonych liściach paproci z brązowowłosym malcem śpiącym między nimi. Merdały ogonami, łasiły się do swego pana, lecz dziecko nadal spało, ssąc paluszek. Po chwili kobieta powróciła z naręczem włóczni, których wyszlifowane ostrza płonęły w wieczornym świetle niczym języki ognia. Założyłem się o coś z komendantem, wyjaśnił Kradok. Postawił w zakład broszę, ja zaś włócznię myśliwską. Wygrał, więc teraz którąś sobie wybierze. Mówiąc to, wziął jedną i wsparł się na niej, czym wyraźnie dał do zrozumienia, że ta nie wchodzi w rachubę. Każda z pozostałych była orężem pięknym i cennym, jak wszystkie wyroby Celtów, świetnie wyważonym i śmiertelnie niebezpiecznym. Jedne były lekkie, stworzone do rzucania, drugie miały szerokie żeleźce, przydatne do walki wręcz. Dzieliły się również na wojenne i myśliwskie. Kobieta podawała je kolejno Markowi, on zaś sprawdzał je i badał wprawnym okiem znawcy. W końcu zdecydował się na włócznię ze smukłym grotem z zadziorami i poprzeczką. Ta, powiedział. Wezmę tę, bo przyda się zimą, gdy wyruszę z twoim mężem na dzika. Uśmiechnął się do niej, ale nie odwzajemniła uśmiechu. Jej twarz była przesłonięta maską tak samo, jak ostatnim razem, gdy ją widział. Cofnęła się w milczeniu, odniosła do izby pozostałe włócznie. Marek jednak był już odwrócony do myśliwego, albowiem ta, na której ów się wspierał, rozbudziła jego ciekawość. A tak się miała do reszty, jak król do swoich gwardzistów. Drzewce pociemniało, znać wiele razy chwytane, żeleźce zaś ozdobione rytym wzorem, osobliwym i wyrazistym, przypominającym zawirowania w bystrej rzece. Miał doskonały kształt laurowego liścia. Ciężar grotu równoważyła na końcu rękojeści kula z emaliowanego brązu, a tuleję zdobił chwast z niebiesko-szarych piór czapli. Pierwszy raz widzę taką włócznię, powiedział Marek. Wojenna, nieprawdaż? Kradok pogłaskał gładkie drzewce. Mój ojciec szedł z nią do boju, odparł. Trzymał ją w dłoni, gdy umierał. Tam wyżej, pod starymi wołami, gdzie teraz stoi wasza warownia. Zobacz, znak pozostał. To jego krew zmieszana z krwią wroga. Rozchylił pióra czapli, pokazał na tulei starą, szczerniałą plamę. Niebawem Marek zmierzał ku bramie pretorium, niosąc wygraną przez siebie włócznię na dzika. Przy gaszonym blasku zachodzącego słońca dzieci bawiły się z psami, a tu i tam z chat padały w jego stronę wieczorne pozdrowienia. Nic nie mąciło tej błogiej scenerii, a jednak dokuczała mu nieznośna myśl, że widzi tylko zasłonę, maskę, za którą młoda Guinhumara chowała swoje oczy i że pod spodem tai się coś zupełnie innego. Przypomniała mu się znowu przestroga Hilariona. Albowiem chwast starej wojennej włóczni wyglądał jak nowy, a pióra czapli miał w sobie połysk żywego ptaka. Całkiem możliwe, że na przestrzeni lat włócznia była wielokrotnie odnawiana, ponieważ troszczył się o nią syn wspomnieniający ojca. A jednak ciekawe, pomyślał nagle, w ilu ukrytych strzechą domostwach ludzie trzymają w gotowości bojowej swoje stare włócznie.
W końcu tylko wzruszył ramionami, poirytowany, i przyspieszył kroku. Wspinając się stromą drogą do fortu, wmawiał sobie, że to wszystko z nudów, na które narzekał Hilarion. Że też się wystraszył kilku piórek. A jednak piórko mogło pokazać, z której strony wieje wiatr. Gdyby chociaż udały się zbiory.